Witam bardzo serdecznie w gościnnych progach Publicznego Gimnazjum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Pyrzycach. Nasze gimnazjum jest największym w powiecie pyrzyckim. Kształci się tu prawie 400 uczniów. Nasza szkoła została wybudowana i oddana do użytku w 1978 roku. Wówczas była to bardzo nowoczesna placówka z własnym basenem, salą gimnastyczną, z balkonem i kompleksem boisk.
Sprzyjające wówczas warunki lokalowe zaowocowały wieloma znakomitymi osiągnięciami sportowymi uczniów, którzy zajmowali czołowe lokaty w zawodach wojewódzkich, jak i na szczeblu krajowym. Dwukrotny udział w półfinałach Mistrzostw Polski Młodzików w 2010 i 2013 roku. Od 2012 roku szkoła ta jest również siedzibą Gimnazjum Mistrzostwa Sportowego o specjalności siatkarskiej.
Ta placówka od wielu lat była organizatorem wielu wojewódzkich i krajowych imprez sportowych. Siatkówki, zapasów, koszykówki, lekkoatletyki. Niestety obecny stan pomieszczeń sanitarnych, szatni i natrysków uniemożliwia przeprowadzenie takich zawodów.
Każdy uczeń naszej szkoły przynajmniej 4 razy w tygodniu korzysta z szatni kompleksu sportowego, wymagających natychmiastowego, gruntownego remontu. Podrapane ściany, odpadający tynk, połamane i popękane płytki, skorodowane rury kanalizacyjne, niesprawne urządzenia sanitarne, brak wentylacji, brak odpowiednich ławek i wieszaków to codzienność dla naszych gimnazjalistów, jak również dla uczniów spoza tej szkoły, trenujących popołudniami zapasy, siatkówkę czy piłkę nożną.
Wszyscy doskonale wiemy, sport to zdrowie, dlatego też konkurs ogłoszony przez fabrykę elektronarzędzi Celma jest szansą dla tego i innych pokoleń na godny rozwój fizyczny. Umożliwi to wyremontowanie pomieszczeń szatni.